I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down.
Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest 20, więc dzisiaj jest Noc Hakerów od godziny 21, a jest godzina 20:48. Więc ja poczekam, zrobię tutaj pauzę. I mam tutaj jeszcze otworzoną taką drugą kartę z moviestarplanet i wpisanym moim nickiem i hasłem, tak w razie czego, jakby mnie ktoś zaczął hakować. Czyli dzisiaj poszukamy sobie na rumach hakerów, takich udawanych lub też takich prawdziwych. Zobaczymy. Jeszcze napiszę tutaj, że nagrywam. Nagrywam. No i może ktoś tam nam napisze. Co? Może... No. Kurczę. Kratkuję mój kanał. I tutaj dam jakąś buźkę, no. O, jest. Odbiorę sobie fejma. Jej, jeden fame. Super. I zobaczę, czy mam jakieś nowe prezenty. No, a przy okazji zrobię sobie listę. I stworzę sobie jakiś ładny komplet. No to jest ten klimat po prostu. Dobra, dodajemy do listy, ponieważ mnie na to nie stać. I już jest 20:59, więc za chwilę się zacznie noc hakerów. W międzyczasie ja się tutaj jakoś przebiorę, tak żeby mnie nikt nie zhakował. W nawiasie, znaczy, w cudzysłowie, jej język mi się plącze. Nieważne. Wezmę sobie jakieś brzydkie początkowe ubrania. Czy nie mam początkowych? Nie mam początkowych? Aha, spoko. To to wezmę, bo to jest takie brzydkie. Albo to. Nie, to. No i jeszcze to. To. Nie, bo to jest unikatowe. No gdzie ta animacja jest? O, to to. Ja wiem, co tutaj napiszemy, ja wiem. Wiem. Nie napisał jeszcze aktualizacji statusu. Kropka. <clears throat> No i jest dobrze. I 21:01 wybiła, więc idziemy do kawiarni. I zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Jakieś osoby? No, na razie jak widzę, żadnych hakerów tutaj nie ma. Może w złej kawiarni jesteśmy, no bo do pandy kawiarni to raczej... Chwila, pozbieram sobie kasę. Co? Co to było? I pójdziemy sobie... O! Kurczę, pełna? Horror kawiarni jest pełna. Dobra, jesteśmy tu. O, widzę jakiegoś hakera. Dodamy go. You are the next victim. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Mój angielski jest słaby. Nie wiem, co się z nią stało. Ona mnie chyba dodała do znajomych. Pierwszy haker. Ciekawe, czy do nas napisze coś. Hello. Ja wiem, co jej napiszemy. Hello, żelo, I don't speak English. I diabełek. No i teraz pójdziemy do innej kawiarni. Bo tutaj raczej więcej hakerów nie ma. O, ktoś mnie dodał, jak miło. No, a tutaj sobie pójdziemy już. No weźcie się. No i jesteśmy w czerwonym dywanie. Może spotkamy jakąś ciekawą osobę. Hajs. Hajs tutaj jest. Ktoś tu wszedł? Tak. Ja też chcę tutaj wejść. Co jest? Dobra. Nieważne. Gdzie jest ta horror kawiarnia? No i ona jest pełna, no. To jest takie nie fair. Ja może do potwór kawiarni sobie wejdę. Menel. C. W. Wiecie, ja za chwilkę do was wracam, tylko to serduszko sobie jakoś zniknę. Okej, już jestem. Musiałam się z powrotem zalogować. Jak widać, już tego serduszka nie mam. I jest wszystko normalnie.
Może sobie zbiorę kasę poprzez quiz, nie wiem. Źle wybrałam. Tutaj jak widać żadnych hakerów nie. Więc sobie pójdziemy dalej. Tutaj już jeden jest. Forever Darks. No może ona jest, bo ona na pewno jest fejkowym hakerem. Forever Darks. Hello Kitty, like you are there or you know that you will be crushed soon. Raczej nieważne. No tutaj też jak widać nudy chyba, że... No to na pewno nie jest hakercowy. No może bierzemy sobie tutaj monety. O co? Wylogował! Nie, nie, ja nie mogę. Ja muszę się zalogować. Co? Nieprawidłowo. Czekaj, jeszcze raz. Nie, nie mogę. Jak to mnie wylogowało? Nie. Ja nie mogę, tutaj też sobie wpiszę. Ach. Dobra. Jestem. Dźwięk włączony. Nie, nie wyloguj. Zmień hasło. Chwila, nie. Zachowaj nowe hasło. Dobra, już powinna mnie nie... Nie. Już powinna mnie nie wylogowywać. Uff. Dobra, połazimy sobie trochę po czatach. I poszukamy jakichś tam hakerów. Mam nadzieję, że znowu mnie nie wyloguje. Ja nie wiem, ja nie... Mam nadzieję, że nikt mi nie zdąży ukraść tutaj konta, bo ja go nie chcę stracić. Ciekawe, co jest w horror kawiarni. Czemu coś się tutaj zbugowało? Gra ci nie przeszkodzi. Lubię się bawić. Fajnie. Aha.
Może ona jest hakerem? O, tutaj widzę. Devilish Watra. B, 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 B. Nieważne. <clears throat> Dobra, ona mnie dodała. Ona też mnie dodała. Mam nadzieję, że one są takimi fejkowymi hakerami, bo jak nie, to ja nie wiem. Horror kawiarnia znowu pełna. Ja chcę się jakoś dostać do horror kawiarni, nie mam pojęcia jak. Ale chcę. Chociaż może tam mnie ktoś zhakuje. O, jest! Wejdziemy do horror kawiarni. Tutaj powinno być poszuk hakerów. Spoko. Kto to jest? O, widzę, że tutaj trochę dużo takich osób upodobnionych do hakerów, ale kto wie, może jeszcze są tutaj jacyś prawdziwi hakerzy. Zapraszam sobie wszystkich, którzy wyglądają jak haker. Jakie fajne ubranie misia. Ela Wiktoria B. Co? Dobra, nieważne, tam sobie dodamy. Hello Kitty hack. Do you like kittens? Answer fast while time. Kto jest hakiem? No na pewno nie ja. Są tutaj jacyś hakerzy? No nie wiem. Może ten sobie tutaj. Popatrzę, może ją dodamy? O nie! Nie, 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 wylogowało mnie, nie. Dobra, tutaj wpiszę hasło. Dobra, działaj, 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 jest, działa. Tutaj mam wpisane to zapasowe. No loguj. No nie, zmieniła mi status. Boże. Wpiszę swój adres e-mail, ja do was wracam za chwilę. Dobra, już zmieniłam hasło i wpisałam swój e-mail. I teraz się przebiorę, bo na biało może. Tak na szybko, żeby nie było tego. <clears throat> To. Takie gwiazdki są ładne. <sighs> Jeszcze animkę zmienimy, żeby była jakakolwiek normalna. Obojętny. Nie wiem, jaki status napisać. Może hej, no, taki zwyczajny. No i już wpisany e-mail, zmienione hasło, przebrana, zmieniony status. Nie wiem, czy jest sens szukania dalej tych hakerów.
Ale trudno, i tak to konto ma tylko 8 level, mam jeszcze dwa inne z 8 i z 10, więc raczej zbyt wielkich strat nie będzie. Więc idziemy szukać dalej. Tak na biało to się raczej nie będę rzucać w oczy. Pudrowy róż zaprosił cię do znajomych. Spoko, spoko. Zaproszę cię. Przecież nie była pełna. No co? Co wy? Nagrywam już około 15 minut, więc chyba to będzie najdłuższy w historii odcinek z MSP. Prawdopodobnie. Tylko że ja nie wiem, który haker mnie zhakował. I gdzie jestem? Nie pokazywało się, że jest pełny. No ludzie, weźcie. Jesteśmy w pająk kawiarni. No trudno. Trudno się mówi. To jest ta Forever Darks. O, bliźniaczki. Może dodamy jedną z nich? Hej, jestem nowa i mam dziś urodziny. Poproszę was, jak macie dobre serce, a prezent. Spoko, loko. Mam dobre serce, to dam ci prezent. Ale nie z ubrań, sorry. <clears throat> No dobra. To. Ok, napisałam jej. To, co widzieliście? Pełno. No, dawaj. Dawaj. Mam dużo dzisiaj zaproszeń i mam już 55 znajomych. Teraz nagrywam pewnie z 17 minut. Dużo. Serio. Nie, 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 nie. Jednorożec. Jednorożca dodamy. Jednorożec ma ten level co my. No, dobrze. Dobrze, dobrze. Zbyt dużo hakerów nie znalazłam, ale no trochę ich zawsze było. Nie. Gdzie jest?
Okej, teraz pójdę jeszcze tylko tu. Dobrze, że mi się już nikt nie włamuje na to konto, bo naprawdę chyba zawału dostałam. Love Kitty, hack. Okej, tutaj raczej nie ma hakerów. Więc ja już będę kończyć ten odcinek. Do zobaczenia, kochani, i cześć!